O, a jak z przyjaźni przejść na randkowanie, spotykanie się, et cetera? No, to takie trochę powiązane ze sobą wszystkie pytania są.
No, to hmm, przyjaźń na randkowanie. Zazwyczaj to przychodzi dosyć naturalnie, że po prostu myślę, że kontakt fizyczny zrozumienia w stylu, na przykład jak z kimś rozmawiasz, to jakoś tam, no tam żarcik pykniesz, to kogoś tam kogoś szturchniesz, kogoś tam, nie wiem, bardziej niż powiedzmy przytulisz przy okazji, że taki, myślę, taki od takiego delikatnego kontaktu fizycznego może być taki, to jest taki główny zapalnik, bo wtedy, no to jest taki sygnał i oddzielnie od chłopaków, że jednak coś tam ci się podoba, jakoś tak tego się, też tak, no bym powiedziała, że kontaktem fizycznym, ale delikatnym, żeby też i na chama jakoś tam przytuleć i siema i buziaczek, cokolwiek, ja tak.
Mhm. Mm.
<laughs>
No, ale to też trzeba być... Y... Trzeba zapytać najpierw chyba, nie? O zgodę. <laughs>
No nie, ale nie taki sztuk. Bunny, nie rób mi tego!